Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie.
Centrum Edukacyjne Galileusz zaprasza serdecznie do hali Energia przy ulicy Dąbrowskiego 11. Tam odbywają się zajęcia maturalne, gimnazjalne, przygotowanie do egzaminu szóstoklasisty. Zajęcia dla dzieci dodatkowo prowadzone są w szkole podstawowej nr 12 na osiedlu Binków.
Jesteśmy już na rynku 24 lata. Prowadzimy biuro tłumaczeń, technika i licea dla dorosłych oraz szkoły licealne. Serdecznie zapraszamy, Interlogos Was nie zawiedzie.
Dzień Wszystkich Świętych i dzień, kiedy wspominamy wszystkich wiernych zmarłych, razem przypominają nam prawdę o Kościele. O Kościele triumfującym, Kościele świętych w niebie, o Kościele cierpiącym, czyli o duszach czyśćcowych, a także o Kościele pielgrzymującym, czyli o tych, którzy tutaj jeszcze żyją na tej ziemi. I w ten sposób wyrażona jest prawda o świętych obcowaniu, o wymianie dóbr duchowych między tymi trzema kościołami, między wszystkimi ludźmi żyjącymi na ziemi, cierpiącymi w czyśćcu i przebywającymi przed obliczem Boga w niebie. 1 listopada wszyscy wierni są zaproszeni do tego, by wraz ze świętymi uwielbiać Boga za dar życia i powołania do świętości. Ta uroczystość jest pełna nadziei, ponieważ nasze życie tutaj na ziemi zmienia się, ale się nie kończy. Jest ona zaproszeniem do radosnego przeżywania naszego życia, do pełnienia woli Bożej w naszym życiu, do otwierania się na łaskę Bożą. Dopóki żyjemy tutaj na ziemi, dotąd możemy zasługiwać na niebo, na radość przebywania przed obliczem Boga. Można to powiedzieć współczesnym językiem, możemy gromadzić sobie kapitał na życie wieczne, właśnie żyjąc zgodnie z wolą Bożą, korzystając z sakramentów świętych. Dotąd możemy przemieniać nasze życie i zbliżać się do tronu Bożego.
Natomiast w chwili śmierci ta możliwość zostaje nam przerwana. Ktoś może zastanawiać się, po co w ogóle czcić świętych. Czcząc świętych, uwielbiamy Boga za dar powołania do świętości. Święci to dla nas ludzie, często bardzo, bardzo zwyczajni, którzy starali się w swoim życiu odnajdywać wolę Bożą i ją realizować. I właśnie dzięki tej współpracy z łaską Bożą udało im się osiągnąć radość życia wiecznego. I dla nas są wzorem, ale też i konkretnym wsparciem na tej drodze do świętości. Inny charakter ma 2 listopada, kiedy przeżywamy w Kościele wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. W tym dniu otaczamy naszą szczególną troską, miłością wyrażoną w modlitwie naszych bliskich zmarłych, którzy mają jeszcze do spłacenia jakiś dług wobec Bożej sprawiedliwości, którzy przebywają w czyśćcu. Duszom naszych bliskich zmarłych możemy pomóc, wspierając ich naszą modlitwą, zamawiając za nich msze święte, wypominki teraz w miesiącu listopadzie, ale też i te półroczne i roczne, a także ofiarując odpusty, które możemy zdobywać, zwłaszcza teraz w tym czasie od 1 do 8 listopada, odpust zupełny ofiarowany w intencji osoby zmarłej przebywającej w czyśćcu. Wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych Kościół obchodzi 2 listopada i w tradycji polskiej dzień ten nazywamy Dniem Zadusznym albo Zaduszkami. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa w Kościele nie wspominano żadnych świętych. Najwcześniej zaczęto oddawać cześć Matce Bożej. Potem kultem otoczono męczenników, nawiedzając ich groby w dniu narodzin dla nieba, czyli w rocznicę śmierci. Około 800 roku wspomnienie wszystkich świętych było obchodzone również w Irlandii i Bawarii. Za papieża Grzegorza IV cesarz Ludwik rozciągnął święto na całe swoje państwo. W 935 roku Jan XI rozszerzył je na cały Kościół. W ten sposób to lokalne święto Rzymu i niektórych kościołów stało się świętem Kościoła powszechnego.